Smile, though your heart is aching, smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky.
Witam, tutaj Marzena Juska. Chciałabym Was powitać w nowym, odświeżonym faktycznym info. Jest to pierwsze wydanie nowego L P L i chciałabym Was zaprosić, tak jak rok temu, do przesyłania nam wiadomości i informacji. Dział sportu został zawieszony, lecz może powrócić już naprawdę niedługo. Zapraszam Was do oglądania. Telewizja L P L z datą wydania w ostatnim spocie hashtag fikacje wracają, siedemnastego listopada. Ujawnia ramówkę oznaczoną jako hashtag fikacje wracają, będzie ona zawierała programy Faktyczne info, Pikseloza, historie kanałów, nieujawnione, potyczki. Ramówka hashtag fikacje wracają będzie trwała od siedemnastego listopada do piętnastego grudnia. Emisje na YouTube, faktyczne info, co trzy dni, Pikseloza co dwa tygodnie, historie kanałów co tydzień, nieujawnione różnorodnie, a potyczki będą codziennie. W trakcie nowej ramówki, ramówki zimowej, od piętnastego grudnia będą programy takie jak Faktyczne info, Pikseloza, historie kanałów, potyczki, nieujawnione i Violetta Show. Po dwóch miesiącach przerwy Telewizja sześćdziesiąt cztery wraca do tworzenia filmów, planowane są już nowe produkcje, które pojawią się w najbliższych tygodniach. D J Majkaj z T V ostatecznie wraca dwudziestego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oprawa została zrobiona przez grupę N G. Powrót D J Majkaj z T V prawdopodobnie będzie o godzinie szesnastej. Będzie to jednak transmisja na żywo. Jeszcze nie jest pewne, czy to będzie transmisja na żywo. Jeżeli to nie będzie transmisja na żywo, to będzie premiera lub normalny film.
Z powodu bardzo niskiej aktywności pod losowaniem Szczęśliwy Traf produkcji Dosyla, program zostanie zmieniony na teleturniej. Jaka będzie nazwa tego programu? Tego dowiemy się niedługo. Prawdopodobnie każdy zna taki serwis V O D, który się nazywa ZapPlay. Teraz w ZapPlay zaszło wiele zmian, dodano nowe pakiety, O dronowy, siedemdziesiąt punktów doświadczenia, i znany pakiet, za jeden i dwadzieścia setnych punktów doświadczenia, a reszta wkrótce. Pamiętaj! Kiedy chcesz obejrzeć ZapMedię, ale nie masz dostępu, włącz ZapPlay. Faktyczne info w ramach nowego sezonu dostało dział gry Dead by Daylight z informacjami na temat tej gry. Fortnite również będzie obecny, ale to w kolejnych wydaniach. Wiadomość od deweloperów, którą przetłumaczyłem. Naszym planem było wydanie aktualizacji trzy kropka trzy kropka zero Midchapter wraz z miażdżącą zarazą dwudziestego drugiego października, ale przez niestabilność wersji, zdecydowaliśmy przesunąć aktualizację przez poważne problemy, przed ich rozwiązaniem. Chcielibyśmy Wam przekazać, co się dzieje i jaką sytuację mamy z aktualizacją trzy kropka trzy kropka zero. Nad czym pracujemy? Problemy z naszej strony. Przy aktualizacji mieliśmy problemy z testowaniem łatki na niektórych platformach. Zamrożenie gry i crashe. Podczas P T B zdarzały się crashe gry nawet przy naszych testach. Te błędy były zbyt częste, by wydać aktualizację w takim stanie. Weryfikacja, formalności. Kiedy byliśmy usatysfakcjonowani z aktualizacją, musieliśmy to wysłać do weryfikacji. Przez kilka dni sprawdzane są aktualizacje na każdej platformie, co jest czystą formalnością. Co naprawiliśmy? Niektóre powody crashy. Zidentyfikowaliśmy i naprawiliśmy trochę crashy. Wizualne problemy. Podczas testów mieliśmy problemy specyficznych platform, które powodowały, że na niskich ustawieniach graficznych tekstury migały. Moc wiedzie Y. Czasami moc wiedzie Y nie pozwalała na teleportację do pułapki. Naprawiliśmy to. Pytania. Co z miażdżącą zarazą? Miażdżąca zaraza nadal będzie miała miejsce. Całe wydarzenie będzie trwało tyle samo. Nie zostanie ono skrócone. Co ze szczeliną? Szczelina będzie trwała przez dziesięć tygodni, po wyjściu trzy trzy zero. Nie zostanie skrócona. Podsumowując, ekipa pracuje ciężko nad problemami, by je rozwiązać na czas. Problemy jak te mogą być nieprzewidywalne i trudne do naprawy. Nie chcemy obiecywać Wam na pewno, że aktualizacja będzie w następnym tygodniu. Dziękujemy za Waszą cierpliwość i za zgłaszanie błędów w trakcie P T B. We wczesnym przyszłym tygodniu zaaktualizujemy informacje. Jesteśmy podekscytowani aktualizacją i wierzymy, że będzie dostępna wkrótce.
Drużyna Dead by Daylight. Pierwsze zasilenie i wykorzystanie karty graficznej Intel X I. Dyrektor generalny Intela, Bob Swan, poinformował, że firma po raz pierwszy zasiliła i uruchomiła kartę graficzną z architekturą nazwaną X I. Nie wiemy jednak, jak urządzenie poradziło sobie w pierwszych testach, ale Intel zapowiedział już, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zobaczymy pierwsze układy graficzne w technologii siedmiu nanometrów. W dość specyficzny sposób potwierdził to także dyrektor marketingowy Intela Chris Hook. Na swoim koncie na Twitterze opublikował wpis potwierdzający słowa Swana to żyje. Co więcej, firma zapowiedziała też, że jest już na dobrej drodze, aby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaprezentować układ graficzny wykonany w technologii siedem nanometrów. Źródło zaczerpniętej wiadomości to gry online kropka p l. Joker zarobił już więcej niż obie części Deadpoola. Dowiedzieliśmy się, że Joker zarobił już siedemset osiemdziesiąt osiem milionów dolarów, co czyni go najlepiej zarabiającym filmem na świecie z kategorią wiekową dla dorosłych. Tuż za nim plasują się obie części Deadpoola oraz Logan. To koniec dzisiejszego wydania pierwszego, faktycznego infa. Już dwudziestego listopada spodziewajcie się kolejnego wydania. Wysyłajcie nam własne wiadomości, jak i te z życia wzięte. Do widzenia, Marzena Juska.